Cześć, z tej strony Adam, witam was w 15 odcinku z gry Far Cry New Dawn. Tak, jest już 15 odcinek, jak widzicie właśnie zmierzam do misji głównej, w której jest oblężenie, czyli sądząc po tym pewnie będą atakowali naszego safe house'a, czyli Prosperity, ale znaleźliśmy naszego zwiadowcę, więc teraz mamy z nim porozmawiać. Okej, rozumiem to wszystko. Ogólnie teleportowałem się, pozbierałem trochę rzeczy dookoła tej mapy, nawet tam gdzie pozbierałem, nie pozbierałem innych takich rzeczy, na przykład tutaj jest Wikipedia, tutaj jeszcze była jedna taśma, której nie zebrałem, to ją zebrałem. Tutaj była ta jama kościoła, masz to nie poszedłem, żeby zebrać tam elementy, bo były.
Looking at the first line of defense, Cap. All's quiet so far, but they could show up any minute now.
Dobra, co chcesz?
I just hope I can warn everyone in time when the highwaymen show up. We can't afford to lose. Shit, it's them! Get back to the others! Go!
XD? Czemu mi pokazało, że mi się nie... że ten... że nie zrobiłem tego? Nie wiem pojęcia. Na pewno się nagrywa. Jezus, jak ja nienawidzę tego, bo klikam i potem kliknę przez przypadek jakiś inny klawisz, który jest akurat o to odpowiedzialny. Ale coś się już tam dzieje, chyba. Cholera. Dobra, bierzemy ich. Kurde, dużo ich jest strasznie. Ej, w sumie to ja już stąd bym ich ojechał. Jakbym... O Jezu, coś tam wybuchło, tylko jeden został ich. A jakbym kazał ci się... Nie, nie mogę. To idź ze mną. Tylko jeden został, naprawdę? No to broń. Tak trochę słabo z tym bronieniem. O, tutaj chyba wybuchło im. Okej. Czy od mojego strzału? Nie sądzę. Pewnie coś u nich coś nie wyszło. Dobra, kurde, ale będziemy mieli obronę naszego Prosperity, ale koks, mega fajnie. Chciałem wam... O, tutaj coś też jest. Nie, co z tego, że atakują? Przecież mogę zabrać. Dobra. Okej. Tego się nie spodziewają. I to tyle będzie w sumie, to nie, to na najtrudniejszym poziomie trudności nie sądzę. Aha. A, dobra, go zabiję pies. Bardzo ładnie. Tutaj... O Jezu. Skąd? Stamtąd. I przez przypadek trafiłem psa. Fajnie. Jak jeszcze mogę coś tam na górę? Nie mogę? Tędy jakoś na pewno mogę. Nie mogę? Serio? A jakby tak...
No, open the gate. Dziękuję bardzo. Tam był głupi wąż. Okej, to tyle? Cała obrona? A nie, dobra, to jeszcze nie koniec, okej. <laughs> Myślałem, że to już wszystko. Dobra, bierzemy dynamit. Zabieramy co można. Aha. Czyli to tak działa. Tutaj mamy jakąś lepszą, nie no, gorszą snajperkę w sumie. Może po prostu macie tego dynamita. <laughs> Hahaha, nie macie już nic. Lamusy. Dobra, tu jest jeden. Nietrafiony. Ej, tutaj wiem, nie, tutaj nie przyda się znaczy nie ten pies, tylko tutaj się przyda. O, tak, nasza snajperka. Snajperzyni mała. Dobra, a czy ogólnie ona się przyda tylko tutaj po to, bo jest snajperzynią, więc ona będzie więcej zadawała damage'a tym wszystkim. Tam ktoś jest, nie wiem, nie widzę kto. Tam biegną, dobra. Od tej strony teraz będą atakować, czy jak to? Tak, od tamtej strony będą atakować. Okej, czyli to tak mogą z różnych stron. Dobra. Z taką snajperką to ja na strzała ich. Okej, babcia wbija. Babcia nie musi mi nawet pomagać. Jezus, jaki... A nie, w sumie... I w sumie to dajemy radę z tą babcią. Okej, te snajperki próbują zdjąć babcię, no rozumiem. Znaczy, nie rozumiem, ale niech se strzelają. Już, zabici, dobrze. Dobra, skąd teraz? W sumie ten pies by się przydał mi bardziej. Tutaj. O Jezu. Sprawiam, że gdzieś... Mortrax? Ja nie widzę. Nie, tutaj lepszy jest ten jednak pies, bo ten pies mi pokazuje, gdzie są ludzie. Tak czy inaczej. Ja go mogę sobie... O Jezus! Cholera. O nie, o nie, o nie, szybko. Ja mogę... Dobra, nie, nie mogę. O Jezu, najgorzej. Oni teraz mogą tutaj wejść, tak? O nie oni. O Jezu, tam się coś... No, Jezu, kolejna. Skąd? Stam... Nie, to... Kurde. Przewalone. Nie mogłem im pomóc. Okej, to jest dziewczyna. Aha, ona tutaj przyszła, nie wiem po co. Dobra, weźcie go zabijcie. Jezus, co tak mnie trafiło?
Wpierdalam. Nie, nie ma uciekania. Podłożenie bomb? Przepraszam, co? O nie. Kurde, <laughs> chciałem wziąć broń i go tak dobić. Ale podkładają bomby? Co jest z nimi nie tak? Znaczy, no rozumiem, no ale co? Jak ja mam to bronić? Nie, nie rozumiem. Na jakiej zasadzie ja mam im to bronić? No bo ja rozumiem. Zwalniają, sprawdź amunicję. Dobra. Amunicja była tu. Dobra, on tam se zje psa. Ej, najlepszy sposób, w sumie chyba najlepszy nawet jest sposób, że stanę sobie tu. A nie, oni też tamtędy jakoś mogą wejść. Czy to jest ciężarówka? Czy ja o czymś nie wiem? Aha, to też jest ciężarówka, okej. Weź przy. Boże, jakich jest dużo, za dużo. Tam ktoś wszedł. O nie, najgorzej. Szybko! Tutaj ktoś wchodzi. A, on się nie zajmie. Dobrze, ładnie, ładnie, piesku, ładnie. Love. Weź go dojedź. Okej, wysnajpowana ładnie. Nie, to jest jednak najlepszy. Tamtąd idą. O nie! Nienawidzę. Czy ja mogę... No. Ej, tak, ej, tak ładnie ich by to było tak trafić. O nie. Dobra, ładnie. Dobra. Kurde. <laughs> Mogłem się uleczyć. Ajajaj, nie pomyślałem o tym. Nawet. O, wpadłem pod mapę. No dobra, nie, jednak nie. Okej, tam się ktoś zaklinował, widzę. No każdy mu... O nie, psy, nienawidzę psów. Psy są najgorsze tutaj. O nie, no tutaj weszły. Dobra. Jezu, ile damage'a im zadaję. Ostro. O nie! Dobra, uff. Co? A, weszli tu. Co? A, XD. Widzę, że często tu umieram, bo musiałem się chyba trochę podlepszyć, bo też mi to słabo idzie. Jak mi podłożą te bomby, to po mnie będzie. No nie, no może badli... Tam jest jeszcze ktoś, tam jest... O nie, oni też... Nie ma podkładania bomb. Kurde, czy ja trafiłem ich dwóch naraz? To by było zbyt dobre jak dla mnie.
Udało się? Udało się. Serio? Już? Tak, udało się. To ładnie, umarłem ze 100 razy, ale się udało.
Mom!
To tak nie wyglądało, co to ma być?
Hey, hey, look at me. Look at me, look at me, hey, hey. Are you okay? Are you hurt?
I'm fine. Are you okay?
I'm fine.
No, just do what you can.
How bad is it?
We're in big trouble. We lost a lot of people. The wounded are in bad shape. Twins come back, we can't stop them.
There's nobody left.
What about that group in the north, New Eden?
O kurwa.
I've seen them in action. They hit the camp I was being held at one night. Just two of them took more bullets than is humanly possible and vanished into the forest. The highwaymen call them ghosts. But I know what I saw. Those people were doped to the fucking gills. We need what they have.
You realize we're talking about going to Joseph Seed, a man who terrorized and brutalized our family for years.
But that was before. He's left us in peace, Mom. Whatever happened in the past is the past.
Stay out of this.
We need help. If we don't get it, we're all dead.
To nieźle. Kurde.
A deal with New Eden is a deal with the devil.
It's the only one on the table. Whatever they have, whatever their secrets, we need it. Our backs are against the wall. Find out what this Joseph has. I'll patch things up here.
Okej, czyli teraz musimy... Kontratak, to jest kolejny akt? Karmina. Wiele lat temu. Aha, teraz może... Czemu zacząłem jeść? No nie.
Okay. Did he hurt you?
The bearded man? He was just giving me some food.
If he ever shows up here again, you come straight to your mom and me. Do you understand?
I'm hungry. He said we have to find food wherever we can.
Yeah, well, we don't take anything from him, not even food.
Why?
Because we knew that man before you were born. He did some very bad things. He hurt your dad. He tried to hurt our family.
Hey, if you see him again, you run away as fast as you can. You hear?
Go on inside, honey.
She's got to learn. We do not accept help from the Peggies.
Ogólnie, kiedyś już wam mówiłem, że Edeniarze kiedyś byli źli. I oni zrobili takie coś. Na początku chcieli skrzywdzić tego Nicka, bo on był w sumie najlepszym pilotem tutaj, ale wiesz to, że tam uratowaliśmy go, znaczy nie, ale we wcześniejszej grze było takie coś, że byliśmy my I właśnie teraz się też napotyka z tym sędzią. Też sędzia to jest właśnie osoba, która kiedyś była tym takim posterunkowym, który w tamtej części był głównym bohaterem i my nim graliśmy. Ale to wam jeszcze powiem kiedyś. Dobra, co to jest? Sekret nowego... Co tam było? Halo? Mapa. Czy to jest już tak? To jest już tu sekret, no o Jezu, to jest daleko strasznie. Mam już więcej do ogarnięcia. Tyle wam powiem. Mamy bardzo dużo do ogarnięcia. Tutaj wszystkie te rzeczy, tu są jakieś posterunki, takie inne pierdoły. Chciałbym też sprawdzić, ile mam etanolu. Za mało. 54 to jest strasznie mało. Dobra, myślę, że jeszcze w tym odcinku, bo jest krótki ten odcinek. W sumie byśmy mogli na przykład... O, tu jest rybna zagadka. Tutaj też jest farma i tu jest ratownicy toną. Myślę, że wejdźmy do farmy i ratownicy toną. Zobaczymy, ile czasu, więc widzimy się... Widzimy się, jak tam dojdę. Muszę mieć lepszą snajperkę. Ładnie, że go zabiłeś, piesku, bardzo ładnie. Dobra, co oni tutaj robią w ogóle przy tym? Bo to coś jest. Definitywnie. O kurde. Flary? Co my tu mamy? No, ale zrymowałem. Yo, yo, yo. Brian przekazał przez radio, że wpadł do oleja krasowego u szczytu wodospadu. Już miał jakby sobie coś zrobił. Nie mógł na siebie czekać, więc poszło przy no, że naszym szlakiem wezmie się lekko, ponieważ to jest chyba komputerem, że trzeba mieć kawałek przychodzi. Bardzo szybko wymiana liczy. Okej. Kurde. Serwuj. Gdzie ja mam wejść? Tam na górę. Ale kotwiczkami sobie przejdę. No dobrze, że mam te kotwiczki. Zawsze będzie łatwiej. Ja wejdę tutaj, czy będę musiał jakoś inaczej to robić? A nie, tak sobie wejdę. Okej. Tam jest kolejna kotwiczka. Tutaj taki hopsa. Hopsa. Isru. Walimy w ścianę. Tam ktoś się strzela znowu. No Jezu, jak oni się lubią strzelać. Nie przy mnie. O, tutaj chyba jedna osoba, jak się wspinała, to zdechła. Umarła, przepraszam bardzo, nie mogę mówić zdechła. Tak powiem, potem będziecie się obrażać, że ja tak mówię do ludzi. No ba. Tam ostatnio, tam na górze chyba coś się dzieje. Do spadania doli. 0 na 4. No nie, słyszę niedźwiedzia. O właśnie. O nie, słyszę jakiegoś koks niedźwiedzia. Ej, a właśnie. O Jezu, są dwa niedźwiedzie. Najgorzej. A! Niedźwiedzie. Cholera, szybko skakuj tu.
Chyba o to chodziło, żeby tu byli. O Jezus! O Jezus, co za dobre niedźwiedzie są. Ja nie mogę. Ej, pomóż mi. Dobra, zabiję te niedźwiedzie i widzimy się za chwilę. O Jezus, wiecie co? O Jezus, udało mi się ich zabić. Ale miałem przewalone, bo tam jest zrzut i przyszli jakiś goście, którzy mieli trzeci poziom normalnie. Trzeci poziom. Ja po prostu nie miałem jak tego zrobić. Po prostu czekałem, aż oni wszyscy się wybiją i potem ja dobiłem ich wszystkich. Bo to po prostu nie dało rady, no. No przepraszam bardzo, ale nie mogłem tego zrobić dla was, no. To by trwało o wiele krócej. Znaczy, o wiele krócej by trwało, jakbym tylko tych niedźwiedzi musiał zabić, ale się okazało, że nie, że muszę zabić ich więcej. Cholera. Więc będę musiał nurkować, tak? Kocham nurkować. Dobra, jeszcze nie, do góry chodź. To trzeba jakoś tak, na przykład tak, o. Bo to trzeba tak, wiecie, takim strygiem, żeby wiedzieć, gdzie płynąć na przykład. I żeby on się też nie zatrzymywał nagle. Bo niedawno w tym bunkrze prawie się utopiłem. Jak ktoś nie oglądał, to oczywiście zapraszam. I co my tutaj mamy? To jakieś wejście ładne jest. Dobra, i co tutaj nam powiesz, gościu? Na początku weźmy, sprawdźmy, co jest tu, co jest tu i co tu jest napisane. Wciąż jeszcze długa droga do przebycia ten kompleks, nie zwiększyć to źle, dobry. Dobra, na przykład dobra, okej. Tam coś jest, ale to jest jakoś za daleko. I tu musimy teraz się wspinać. Jak ja kocham wspinankowanie. Po prostu jest takie ekscytujące, nie? Jak tak się wspinasz i nagle z środek spadniesz i umrzesz. Dobra, tutaj coś jest. Chyba tu jest skrzyneczka ładna, bardzo ładna. Dzień dobry, pani skrzynko. Tutaj coś. Nie, tu po prostu mogłem tak sobie wskoczyć, chyba jakbym nie miał linki tej takiej. Dobra, co mamy tutaj? Tutaj jest coś. To wiem, że jest coś. Ale co dalej? Mamy znaleźć skrytkę i tego Briana i może resztę tych ludzi, bo jedna dziewczyna już spadła. A tutaj bym nie chciał spaść tak seriously. Ops, kotwiczka. O Jezu, czekaj, ale bym to ładnie zrobił. Hopsa. No i myk, ładnie wskoczyłem. Tutaj myślę, że coś mogło być, jakieś... A tak z ciekawości, wiecie, sprawdzę. Nie, nic tu nie ma. Okej. To może tak po prostu... Jakby ktoś miał kotwiczkę, tak żeby sam mógł przelecieć. Nie wiem, Jezus. Maria? Co się stało? Aha.
Okej. Chyba o to chodziło. Przynajmniej mam taką nadzieję. Bo jeżeli o to nie chodziło i tak spadłem sobie, bo jestem idiotą, to się wkurzę. Nie, chyba o to chodziło, bo tutaj mam sobie przynąć. Tędy to przepłynąć. I tam już są rzeczy, tak, czyli dobrze popłynąłem. Tu w ogóle samochody powpadały, to nawet ciekawe. Trochę dziwne. Ale z góry ciekawe. Dobra, co tutaj jest? Było na to, że w przeciągu lat Lej pochłonął wiele kolejne pechowe samochody. Nam się zwolnić hamulce, który z nich ustawicie tak, aby móc wskoczyć do kolejnej jaskini. Brian przestał nadawać śladu, byśmy nie byli za późno. Okej, ale jeszcze widzę, że tu coś jest. Przepraszam, co? Ja już tu jestem. Co? Przepraszam, co? Spocząłem Brian, macie tego przyjaciela, to słuchasz to lepszy grób. Okej. Co? Excuse, co? Tak, to było dla idiotów, czy... Muszę to sprawdzić, nie? Gdzie ja wypłynę? Aha, wypłynąłem tutaj. Dobra, na siłę. Nie wiem, czy ja tu nawet wejdę. Nie, nie mogę tu wejść. Poskaczemy siłą na spadochroniku. Dobra, gdzieś tutaj zapakujemy, bo teraz widzimy się za chwilę, gdyż ja idę do kolejnego miejsca, tylko nie wiem, które to może być. Na przykład do tego, więc widzimy się za chwilę. Okej, jestem już przy tym. Tutaj widzę, że tam będzie skrytka, czyli pewnie trzeba będzie się dostać do tego bunkra? Co? Już tam mogę wejść? Muszę sprawdzić. To by było za łatwe, a to jest Jezu, jakieś wielkie złomowisko. Tam coś, Jezus, duże one. Tu coś jeszcze. I jeszcze gdzieś, o nie, tam był jakiś... O nie. O Jezus, puma. Nienawidzę pum. Dawaj, no dawaj puma. Taka jesteś koks? Pokaż, o Jezus. Za bardzo puma, za bardzo. Nie, za bardzo. Dobra. Czy ty się regenerujesz, ty pumo? No, ty w ogóle jak mój kot wyglądasz trochę. Tylko tak zupełnie inaczej. <laughs> O Jezu, i tu... No nie, no i ktoś tu przylazł. Idź sobie. Nie chcecie tu. Zabij go się, proszę.
Nie, nie no. Kurde, czemu ja tak nie mogę trafić? A ten... O Jezu, no i podpali ona tutaj wszystko. Fajnie, dobra, szybko przeczytamy. Dawaj, szybko. Więc po kołach zębatych i całym sypie wrzuconym wokół wygląda na to, że ktoś próbował zbudować jakąś maszynę, cokolwiek to się znajduje. Może być wszystkie. Okej. Trening strzelecki. Jaką maszynę? Nie wiem, wejdę tutaj. To wygląda jakby. A nie, zamknięte od środka. Znajdź maszynę. Jaką maszynę? Tutaj też jest. Dobra, gdzie jest ta maszyna? To wygląda jakby tu coś było niżej. Czy ja mam iść tutaj? O Jezus, bandyci. Aha, tak to na hita. A, o to chodziło, żebym tutaj przyszedł. Dobra, zdjęta. Aha, czyli chodziło, żebym tutaj przyszedł. To dobrze myślałem, bardzo dobrze myślałem. Jestem z siebie dumny i znowu nie włączyłem. Aha, dawaj, dawaj, czas, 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 szybko. Dobrze. Co my tutaj mamy? Będę robił szybciej, żeby zdążyć się wyrobić. Tutaj nic nie ma. Lecimy dalej. Tutaj też może zdobądź zawartość skrytki. Okej, też włączyłem. Co tu jest napisane? 17 lat żałosnego upadku, 17 lat samotności, myślę o zemście maszyna. Z początku była drzwiami do bunkra, potem zmieniła się w galerię. Byli wszyscy śmieli się ze mnie. Aha, czyli pociągnij, mam trafić jakiś kogoś. Kogo mam trafić? Traf cele ze wszystkich stron i presto. Traf cele. Nie rozumiem, jakie cele. A nie, chwila, bo to też chyba nie mogę już tego wyłączyć. Czyli coś tu niby działa. A, takie cele. Okej. Takie cele? A, tu na górze są? Nie. O to chodzi? What the hell? Znaczy, bo... Ktoś mi może wytłumaczyć, o co tu chodzi. A, bo tu są cele. A, dobra. A, okej.
O, tu jakimś fartem trafiłem dwie na raz, teraz gdzie jest kolejna? Ale to fartem zobaczyłem, nie? Bez kapy. Tu? A nie, to już jedno działa. A, to mam. Dobra, takie coś to wiecie. O, to trudne będzie. Dobra, ale trafione. Wszystko, czy coś jeszcze? Wygląda na wszystko. Okej, to teraz zejdzie. I czy już będziemy mogli przejść dalej? Tak, o, tu kulka ładnie spadła. Okej, zaczyna działać. Tutaj spadł jakiś dzwonek i przechodzimy dalej. Ładnie. I tutaj otwieramy wytryszkiem. O, jakieś szybsze otwieranie wytrychem. Okej, otwarte. Co my tutaj mamy? Przed upadkiem bramy zniszczyłeś nasze domy, które już od razu się do końca samo. Nie przeżyje trochę, które muszę zakończyć. Okej, tutaj mamy jakąś kaskę. Tutaj mamy coś też. Okej. Już możemy wyjść? Tak, już możemy wyjść. Dobra. Właśnie w tym momencie zakończę odcinek, więc widzimy się w kolejnym. Cześć.